Krem B B z S P F pięćdziesiąt. To mi przypomina taką pastę z Dermacol, pamiętacie ją? Bardzo sympatyczna w użytkowaniu, automatyczna konturówka. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na teścik kilku nowości, głównie z drogerii i to będą nowości między innymi ze Stars from the Stars. Wypuścili ostatnio taki oto krem B B z S P F pięćdziesiąt Safe Space. Opakowanie podobne do tego poprzedniego podkładu, który już sobie też tutaj testowaliśmy. Ciekawe jak z właściwościami, mam go w odcieniu zero jeden. Oprócz tego udało mi się upolować taką pielęgnację, również ze Stars from the Stars. Mam też ich te cienie inspirowane bodajże Bobbi Brown Moonstone. No ale oprócz tego nie będziemy testować dzisiaj tylko Stars from the Stars, bo mam też taką paletkę z Catrice, którą widziałam na różnych rolkach, która jest porównywana do tej dosyć drogiej paletki chyba z Make Up Forever albo ze Smashbox, nie pamiętam dokładnie. Także dzisiaj wymodelujemy sobie nią twarz. Mam też kilka innych ciekawostek, na przykład nowy błyszczyk z Maybelline, piekący, papryczkowy. Taki trochę jakby zamiennik tego błyszczyku z N Y Xa Duck Plum. Czy będzie tak samo mocny i czy będzie tak samo intensywnie piekł, o tym się za chwilę przekonamy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I tak jak wspomniałam, przetestujemy dzisiaj też trochę pielęgnacji ze Stars from the Stars. Ja wiedziałam, że mają pielęgnację do włosów i korzystałam z niej swojego czasu. Natomiast chyba ta pielęgnacja do twarzy to dosyć świeży temat. Mam tutaj krem pod oczy, który ma rozświetlać, także od niego sobie zacznę. Wygląda tak, bardzo fajne opakowanie, przede wszystkim higieniczne. Okej, wygląda jak krem pod oczy po prostu. I ma bardzo sympatyczną taką kremową konsystencję, tak miło otulającą. I tutaj ta formuła jest podobno oparta na octach owocowych i witaminie C. Także no mamy tutaj witaminę C, mam nadzieję, że ona mnie nie będzie podrażniać, bo różnie z witaminami C w moim przypadku bywa. Czasami jest ok, a czasami wychodzi mi jakaś wysypka, czasami mnie coś podrażni. Także mam nadzieję, że w tym przypadku się to nie stanie. Przejdźmy teraz do nawilżającego serum barierowego, które będzie stanowiło u mnie taką trochę, można powiedzieć, bazę pod makijaż, ponieważ ja pielęgnację już nakładałam, co prawda jakąś godzinę temu, zaraz jak skończyłam prysznic i wysuszyłam włosy. Także teraz po prostu tylko zboostuję sobie tę pielęgnację. I tak prezentuje się to serum. Bardzo ładne, takie prestiżowe opakowanie. Mamy pipetkę. Postaram się nie dotknąć twarzy, żeby było nadal higienicznie. Też jest takie miłe i otulające. Raczej nie powinno wysuszać. Ogólnie nakładałabym je pod krem, ale jako że już krem mam na sobie, no to będzie stanowił tylko takie zboostowanie pielęgnacji. Natomiast też nie czuję, żebym miał tutaj właściwości wysuszające, że jak nie nałożycie kremu, to stanie się jakaś katastrofa. To jest, myślę, taka fajna konsystencja, na przykład pod krem z S P F pięćdziesiąt, kiedy nie chcecie obciążyć twarzy, a chcecie ją dodatkowo nawilżyć. Jest takie naprawdę przyjemne w użyciu. I tutaj z kolei formuła jest oparta na ceramidach N P, E O P i A P, cokolwiek to znaczy, jeżeli ktoś z Was wie, co to takiego, to dajcie mi znać, które wzmacniają naturalną barierę ochronną i zapobiegają utracie wilgoci.
I takie właśnie mam odczucie, że fajnie ta baza, jaką jest to serum, będzie mnie dzisiaj nawilżać. I właśnie na taki makijażowy fundament zaaplikuję teraz ten krem B B, dokładnie Safe Space S P F pięćdziesiąt Covering B B Cream w odcieniu zero jeden Porcelain. I jedyny minus tych opakowań, co zauważyłam w poprzednim podkładzie, który jest w bardzo podobnym opakowaniu, to fakt, że potrafią tak mocno strzelać i się zapychać. Tak wygląda kolor jeden. Jest dosyć jasny, ale czy taki turbo jasny i najjaśniejszy na świecie? No to bym nie powiedziała. I ma dosyć taką ciepławą podstawę. Jest raczej neutralny, ale trochę żółtego w nim widzę i jest turbo gęsty. To mi przypomina taką pastę z Dermacol, pamiętacie ją? Kolor bardzo ładnie dopasowuje się do odcienia mojej skóry. Teraz jestem przed samoopalaczem, bo chcę Wam nagrać mój ulubiony samoopalacz w akcji pod rolkę, więc teraz jestem już kompletnie oczyszczona. Przyznam Wam szczerze, że naprawdę niewiele tego kremu B B potrzeba, żeby równomiernie rozłożyć go po twarzy i żeby uzyskać solidne krycie. I raczej bym z tym produktem nie przesadzała. I pomimo tej gęstej konsystencji bardzo ładnie się doklepuje i tworzy efekt drugiej skóry. Natomiast ten kolor dla mnie teraz jest troszeczkę za ciepły. Jeśli chodzi o stopień jasności, w porządku, ale ma trochę więcej żółtych tonów niż ja mam w skórze. Co prawda tutaj odnoszę się do skóry mojej twarzy, która jest trochę bardziej różowa, a jeśli chodzi o szyję, która jest trochę bardziej żółta, w sumie możemy powiedzieć, że jest ok, bo dopasowuje się zawsze makijaż do reszty ciała, tak żeby twarz się po prostu nie odcinała. Moim korektorem dzisiaj będzie ten korektor z Haus Labs w różowym odcieniu, dokładnie zero trzy Fair Rosy. Krem B B i korektor nałożony. I muszę Wam przyznać, że buzia wygląda tak bardzo świetliście, trochę jakbym nałożyła na twarz tłusty krem, ale jako że nie ma w składzie tego kremu B B żadnej perły i to się nie świeci właśnie takim perłowym tłuszczem, to jestem w stanie to zaakceptować i bardzo komfortowo się ten produkt na twarzy nosi. Także przejdźmy teraz już do tej paletki do modelowania z Catrice, dokładnie Magic Shaper Face Cream Palette. I tak jak widzicie, mamy tutaj dwa bronzery, dwa rozświetlacze i dwa róże. Zacznę sobie od tego bronzera. I produkty są dosyć tłuste w swojej konsystencji. Nie wiem, czy widzicie takie tłuste bąble. I użyję tego cieplejszego, ale jednak jaśniejszego koloru. I rozłożyłam go najpierw pędzlem, teraz będę doklepywać gąbeczką. Tak tłusta konsystencja raczej nie będzie szybko zastygać i bardzo ładnie wtapia się w ten krem B B. Wygląda to ładnie, chociaż jak na mój gust w tym momencie troszeczkę jest za ciepło. I trzeba przyznać przynajmniej temu bronzerowi, że bardzo przyjemnie się z nim pracuje. Szybko się go rozciera, nie robi plam, smug i nie przykleja się w jednym miejscu, także no, bardzo mi się to póki co podoba. Na twarzy nie wypada też tak bardzo, bardzo tłusto, także to też na plus. Skorzystam teraz z różu i może użyję sobie tego bardziej brzoskwiniowego. Też bezproblemowo się rozciera, dlatego nałożyłam go zarówno z jednej, jak i z drugiej strony jednocześnie, bo wiem, że nie zastygnie i że mogę sobie na spokojnie rozcierać tyle, ile tylko potrzebuję. I ostatni element to rozświetlacz, oczywiście skorzystam z tego jaśniejszego. Ma lekko perłową poświatę, nie jest intensywny i na tle reszty produktów z tej paletki wypada dosyć sucho.
Jako taki rozświetlacz solo będzie dla mnie za łagodny. Przypudruję teraz twarz i w tym temacie będę dosyć nudna, bo znowu użyję tego pudru ze Stars from the Stars we współpracy z Evedel, czyli puder sypki z witaminą C, ale ja go kocham ostatnio i bardzo często z niego korzystam. I będę go nakładać takim puszkiem od Huda Beauty. Trochę robić taki wręcz baking, dlatego że twarz dosyć mocno mi się świeci, a też chciałabym przywrócić pewnym partiom twarzy ich jasność, no bo ten bronzer dosyć mocno mnie ocieplił i tak globalnie go nałożyłam. I po rozłożeniu pudru w taki sposób używam pędzelka, żeby porządnie ten puder rozprowadzić też w pozostałych partiach twarzy. Twarz przypudrowana, w międzyczasie na powieki nałożyłam odrobinę bazy z Inglota w połączeniu z korektorem z Haus Labs i jeszcze utrwaliłam sobie brwi, które pomalowałam wcześniej. Także teraz zbliżę Was do siebie i przejdziemy do testu takiego kremowego cienia z Catrice. To jest Deep Matte Liquid Eyeshadow w przepięknym odcieniu zero czterdzieści Limelight. I nałożę go na całą ruchomą powiekę. No po prostu nie mogę się oprzeć. I postaram się najpierw delikatnie wklepać go palcem i sprawdzić, czy to w ogóle ma jakiś sens. Skubany jest napigmentowany. No przyznam Wam, że aż takiego pigmentu po tym cieniu z Catrice się nie spodziewałam. Naprawdę jest solidny. Myślę, że sprawdzi się to idealnie jako baza pod jakiś właśnie taki prasowany limonkowy cień. Od razu nałożę go też na dole. I skorzystam sobie teraz z takiej paletki z Eveline Look Up Neon Lime. I mamy tutaj właśnie takie dwa ciekawe odcienie. Zacznę od tego i wzmocnię sobie efekt tego cienia w kremie. Wymieszam teraz dwa te kolory i nałożę w zewnętrznym kąciku. I utrwalam tak też dolną powiekę. I mam jeszcze taką limonkową kredkę z Catrice, którą nałożę sobie tutaj na linii wodnej. To jest Kohl Kajal w odcieniu sto trzydzieści Lime Green. Mam jeszcze taki cień ze Stars from the Stars. To jest jedna z nowości właśnie inspirowana Bobbi Brown Moonstone w odcieniu sto jeden Moonlight. I nałożę go sobie na środku powieki. I od razu pokażę Wam też, jak cień zero dwa ma się do zero jeden, bo powstały dwa odcienie tego typu. Ten jest troszeczkę ciemniejszy i bardziej beżowy, a ten ma w sobie, nawet powiedziałabym, takie lekko zielonkawe drobinki. I nakładam go tutaj na środek. O, rety, on działa jak kameleon i dopasowuje się do tych zieleni. I nałożę go jeszcze w samym wewnętrznym kąciku, żeby było tutaj trochę więcej powera. I jeśli chodzi o cieniowanie, to makijaż mogę uznać za skończony, ale jakiś czas temu zamówiłam sobie bodajże na Sheglam czy na AliExpress takie naklejki w formie eyelinera. Kupowałam jakieś, wiecie, spinki, takie drobiazgi i stwierdziłam, że o, jest coś takiego, to wezmę, przetestuję. Także chyba którąś z tych naklejek sobie dzisiaj zainstaluję. I chyba podoba mi się najbardziej ten wzorek, także zainstalujmy go. Nie wiem, czy w całości, bo one są tutaj podzielone segmentami, ale tyle, ile dam radę zainstalować na powiekę, żeby to dobrze wyglądało, tyle nałożę. Nie wiem, czy to się będzie kleiło do powieki bez wspomagania w formie jakiegoś, wiecie, innego kleju. Okej, słuchajcie, trzyma się.
<laughs> O, zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Założenie tego nawet na tym drugim oku, żeby dopasować strony, zajęło mi dosłownie kilka chwil. Także mam nadzieję, że się to fajnie utrzyma. Jeśli nie, no to na przyszłość będę aplikować to na klej po prostu do rzęs. Przejdźmy teraz do makijażu ust, tylko muszę pozbyć się olejku, bo to jest olejek z Haus Labs, a mam do przetestowania ten błyszczyk z Maybelline. A pod błyszczyk nałożę nową konturówkę również ze Stars from the Stars. Mam tutaj Written in the Stars Waterproof Lip Liner w odcieniu zero cztery Kismet, czyli taki ładny, przybrudzony różyk. Bardzo sympatyczna w użytkowaniu, automatyczna konturówka. I pora na błyszczyk z Maybelline, to jest dokładnie Lifter Plump w odcieniu zero zero dwa Mauve Bite. Ale się zgra z tą konturówą. A, super! Pierwsze odczucie zdecydowanie nie jest jak po błyszczyku z N Y Xa. Daje taki lekko mentolowy vibe, ale na razie nie czuję, żeby piekł. Przylazło odrobinę na mój język i czuję takie papryczkowe pieczenie, więc ja sądzę, że usta się za chwilę rozkręcą. Ale czy bardziej niż po N Y X Duck Plum? O tym się za chwilę przekonamy. Troszeczkę ma lżejszą konsystencję niż N Y X. N Y X jest taki bardziej, powiedziałabym, treściwy w konsystencji. Tutaj ten błyszczyk jest ciut bardziej wodnisty. Dobra, moi drodzy, minęły jakieś trzy minutki i usta pieką. To jest dosyć intensywne pieczenie. Czy mocniejsze niż po N Y X Duck Plum? Nie powiedziałabym, natomiast bardzo zbliżone. To jest takie pieczenie, którego nie da się nie zauważyć, więc jeżeli lubicie mocniejsze doznania, a wiem, że są takie osoby, to myślę, że Wam się spodoba, ale jeżeli właśnie drażnią Was takie błyszczyki, albo jeżeli planujecie się z kimś całować, to uprzedzam, że to może być niebezpieczne dla zdrowia, a może i dla życia takiej drugiej osoby, która jest totalnie do tego typu produktów nieprzyzwyczajona. Także efekt pieczenia jest, ale czy jest efekt powiększenia? No może jakiś taki subtelny, przynajmniej na razie. Po N Y X Duck Plum ten efekt się pojawia faktycznie, ale też nie bezpośrednio po aplikacji, tylko po kilku minutach, więc ja sobie ponoszę ten błyszczyk tak czy siak bez względu na to, jak bardzo będzie powiększał te usta czy nie. Na pewno będę z niego korzystać, bo podoba mi się i konsystencja, i kolor, i ten duet z konturówką. Wydaje mi się, że wygląda naprawdę zacnie. Także przejdźmy już do podsumowania makijażu. Jest godzina szesnasta dwadzieścia siedem i ja pochodzę sobie w tym makijażu aż do wieczora i wrócę do Was na ostateczne podsumowanie trwałości. Także zaczynając od początku, czyli od tej pielęgnacji ze Stars from the Stars, której użyliśmy sobie tutaj na początku, jestem pozytywnie zaskoczona i zostawiam ją sobie tutaj na biurku makijażowym, bo zwykle pielęgnację mam u siebie w pokoju, natomiast zawsze brakuje mi tej <laughs> pielęgnacji tutaj w studio, także to będzie taki mój zestaw startowy przed nagraniami w najbliższym czasie, bo naprawdę fajnie mi się sprawdził, nie podrażnił, fajnie nawilżył, ma delikatny zapach, także niedrażniący i tak faktycznie daje poczucie otulenia skóry i nawilżenia, czyli coś, czego potrzebuję szczególnie teraz latem.
kiedy nie mam większego problemu z wysypem na twarzy, ale raczej właśnie walczę o to, żeby moja skóra była optymalnie nawilżona. Jeśli chodzi zaś o ten krem B B ze Stars from the Stars, no to to jest taki dosyć ciekawy gagatek, dość gęsty w konsystencji. Trochę mnie początkowo wręcz przeraził, bo nie kojarzy mi się taka konsystencja dobrze. Kojarzy mi się wręcz z takim podkładem, maścią jak Dermacol, natomiast rozprowadził się w sposób idealny, wygląda pięknie na ten moment, gładko, cudownie wtopił się w odcień mojej skóry i w ogóle w fakturę skóry jest wręcz niezauważalny, krycie naprawdę solidne, także jestem na tak. No i ten S P F pięćdziesiąt, fajne wzmocnienie kremu z S P F, który nałożycie wcześniej. Jeśli chodzi o tę paletkę z Catrice do modelowania twarzy, tutaj również nie mogę się przyczepić. Fajna paletka w dobrej cenie do modelowania twarzy, może dla mnie w momencie, kiedy będę po samoopalaczu, bo te bronzery są dosyć ciepłe i nie wiem, czy nie ociepliłam siebie troszeczkę za mocno względem tego, co lubię najbardziej. Natomiast paletka naprawdę bezproblemowa, zarówno róże, jak i bronzery. Jedyne ale mam do rozświetlacza, który jest mega subtelny, ale w sumie czy zawsze trzeba się świecić jak latarnia? Wydaje mi się, że nie. Także paletka super, na pewno ze mną zostanie, zresztą tak samo jak ten cień w kremie z Catrice, który pozytywnie mnie zaskoczył, sprawił, że ten makijaż zrobiłam w kilka sekund. Naprawdę tak szybkiego makijażu to nie zrobiłam już dawno. Jednocześnie tak efektownego, ale i efektywnego zarazem. Także wydaje mi się, że on w formie szczególnie takiej bazy pod cienie prasowane sprawdzi się najlepiej, no bo to jest taki kolor, który solo w postaci właśnie cienia w kremie nie zawsze będzie na tyle intensywny, żeby dać taki efekt wow, chociaż i tak dobrze sobie poradził. No ale wzmocniony czymś prasowanym wygląda pięknie i cały makijaż jest gładki, pięknie roztarty, jednocześnie zajął dosłownie kilka chwil. I też już od pewnego czasu testuję sobie te dwa cienie ze Stars from the Stars, również mogę Wam je polecić. Kręciłam ostatnio rolkę na mój Instagram, gdzie porównywałam cień Bobbi Brown Moonstone z kilkoma drogeryjnymi propozycjami. I te cienie ze Stars from the Stars są naprawdę blisko, więc serdecznie Wam je polecam, wyglądają pięknie na powiekach i tak jak widzicie, one dopasowują się nie tylko do nudziakowych makijaży, ale również możecie je przemycać w kolorowych makijażach, bo one wtedy stanowią takie piękne dopełnienie cieniowania pod spodem. Jeśli chodzi o te naklejki, to jestem pod wrażeniem, tak szybko takich kresek nie zrobiłam nigdy, także poszukam, skąd ja je mam, upewnię się i dam Wam znać na dole w opisie. Wydaje mi się, że nawet jeżeli nie będą się trzymały na ten klej, który w sobie mają, to ja zamówię sobie jeszcze kilka takich naklejek i będę po prostu kleić je wtedy na klej do rzęs, bo naprawdę wygląda to przecudownie, jestem zachwycona. W ogóle cały ten makijaż niesamowicie mi się dzisiaj podoba i z ogromną radością spędzę w nim dzisiaj resztę dnia. Też ta konturówka i błyszczyk, no połączyło się to w cudowny sposób. Tego się nie spodziewałam, naprawdę, że skończę w takim makijażu i jeszcze będzie tak dobrze wyglądał jednocześnie.
Także aż słuchajcie, wyjdę z domu, muszę załatwić kilka spraw, bo jutro pierwszego maja, także no dzisiaj są sklepy otwarte, więc jeszcze ogarnę sobie zakupy, jakieś tam inne drobiazgi, no i będę to robić w tym makijażu. Także bardzo mi się to podoba. Widzimy się wieczorkiem na ostatecznym podsumowaniu trwałości, także do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, wracam do Was, jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści siedem, tak prezentuje się makijaż. Na usta nałożyłam teraz tylko olejek z Haus Labs, bo miałam dosyć mocno spierzchnięte usta. Natomiast makijaż utrzymał się tak, że na pewno mocno się dosyć wyświeciłam. Też na pewno zauważycie, szczególnie na zbliżeniu, że wytarł mi się ten krem B B z brody, ale to dlatego, że jadłam dzisiaj lody i nie wiem, jak ja je jadłam, ale się cała nimi ubrudziłam, więc no niestety tak to się skończyło, ja już nic później nie poprawiałam. W każdym razie ten krem B B wygląda obiecująco i myślę, że będę z niego korzystać w najbliższym czasie, tak samo jak i z tej paletki z Catrice do modelowania twarzy, bo czułam się w tym make-upie super. Też czułam się super w tych naklejkach i już namierzyłam co to takiego, więc zerknijcie do opisu. Pięknie się one utrzymały, tak naprawdę ich instalacja zajęła mi chwilkę, a trzymają się świetnie, nic nie odstaje, także już zamówiłam sobie ich zapas, też różnych innych jeszcze wzorów, także z miłą chęcią jeszcze będę je testować. Także ogólnie w makijażu dzisiejszym czułam się super i fajnie się utrzymał. Dostałam też, słuchajcie, komplement od pani w sklepie, że bardzo podoba jej się mój makijaż, także super się w nim czułam i to jest no, taki makijaż do zapamiętania dla mnie, że wiecie, jak nie wiem, jak się pomalować, ale chcę to zrobić szybko, to po prostu monokolor na całym oku i do tego właśnie na przykład takie naklejki eyelinerowe i jestem gotowa do wyjścia, bo to jest makijaż, który nada się i na koncert, i na jakieś wydarzenie nawet makijażowe, więc no, czułam się super i też to uważam fajnie wyglądało. A co do ust, tak jak widzicie, za dużo po nich nie pozostało, ja też ich później nie dokładałam. Konturówka całkiem nieźle się utrzymała, natomiast błyszczyk z Maybelline ją dosyć mocno rozpuścił i wszystko było względnie ok do pierwszego posiłku. Później już miałam efekt takich ust z lat dziewięćdziesiątych, czyli wiecie, widać było konturówkę, ale nic wewnątrz, także już się tego pozbyłam. I już później na usta nakładałam balsam, później olejek, także tak to wygląda już po całym dniu, kiedy ani razu, ani konturówki, ani błyszczyku z Maybelline nie dokładałam. Także to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, czy czymś Was zaciekawiłam, jak podoba Wam się mój dzisiejszy makijaż i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Buziaczki, trzymajcie się ciepło, pa, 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 pa.